Z tej strony ja, Hubciox zd. To jest kolejny odcinek z Clash Royale, z serii Clash Royale, przepraszam za błąd, więc gramy ten, gramy rundki. Skrzynka. Cyk. Proszę coś, proszę coś nowego, proszę coś nowego. Nie ma. Dobra, gramy. Więc zaczynamy. Cyk. Jakby co, wpadajcie do Szymcia Klimcia na kanał, też stworzy z tego serię i naprawdę dobrze mu idzie. Więc po polecam wbić po tym filmiku, jak obejrzycie, na kanał Szymcia Klimcia. Nazwa oczy oczywiście Szymcio Klimcio będzie w opisie, więc zapraszam serdecznie. A tak. Dawaj! Zbierać monetki. Goście. Cyk. Kolejna rundka S. Skrzyneczku. <laughs> Hehehe.
Poczekajcie, muszę podłączyć tylko telefon, bo mam aby piętnaście procent. Poczekajcie, więc yy, dla was to będzie kilka sekundek, a dla mnie z pięć minut. Dobra, jestem. Więc kolejna rundka. Mam trochę katar, ale to nic mi nie przeszkadza w grze. No dawaj go. No, nie zwracajcie uwagi na y, odgłosy w tle, bo moja ciocia przyjechała na święta. Cwelu wolulu. <laughs> Przepraszam. Cyk. Klepa. Klepa, klepa. Filmik będzie trwał osiem minut, więc nie za krótko, nie za długo, więc bo jest godzina siódma dwadzieścia trzy.
Teraz idzie moja. Już?